No więc właśnie rozpoczynamy sezon szybowcowy, model, modelarsko-szybowcowy dwa tysiące dwunasty. Pies jest przygotowany doskonale do sezonu. Trenowała przez całą zimę na symulatorze. Także w tej chwili Fiona już jest przygotowana do lotu, tak? Fiona? Jak tam? Fiona, chodź tutaj do mnie. Siad. Zjadłabyś takie coś? Nie za duże dla ciebie? Prawda, że dobre? Siostra Fiona. Nie wolno tego żreć. To nie jest do żarcia. Dobra, próba wszystko się wygląda, że tak. Jest ok. Jeszcze kierunek wiatru jeszcze coś do zrobienia. No, teraz to dobry. To w tamtą stronę. Coś bardzo dziwnie mi się zachowuje, wiesz? Pies stara się zaaportować szybowiec. No i dobra.
Nie, niech nie wylatuje. O kurczę, ale akurat wylądował.
Popatrz, Adam.